Dzień dobry, Andrzej Mierzwa, witam serdecznie w kolejnych kapitalnych rozmowach. Dzisiaj moim gościem jest profesor Paweł Wojciechowski. Dziękuję, Pawle, że przyjechałeś.
Dzień dobry. Dziękuję, Andrzeju.
Profesor Paweł Wojciechowski, lista jest właściwie długa, Pawle, bo były minister finansów, były sekretarz stanu w M S Z, były reprezentant Polski przy O E C D, były wiceprezydent pracodawców, ale to wszystko spowodowało, że masz olbrzymie doświadczenie i chciałbym z niego dzisiaj właśnie skorzystać. Chciałbym, żebyśmy porozmawiali o trzech rzeczach. Po pierwsze, o tym, skąd się wziął i czym tak naprawdę jest raport Draghiego, niedawno opublikowany i jakie z niego są konsekwencje dla Unii Europejskiej, też dla Polski, bo łatwo mówić, że trzeba wydać osiemset pięćdziesiąt miliardów euro na inwestycje rocznie. Pytanie, skąd te pieniądze wziąć? Po drugie, też trochę związane z tym pierwszym pytaniem, czy Unia Europejska jest i czy ma szansę być w dzisiejszym skomplikowanym czasie suwerenna? Prawda? Czy możemy być samowystarczalni, podobnie jak samowystarczalni są nasi konkurenci, czyli Ameryka i Chiny? I jakie miejsce w tym ma Polska, której nasza rola trochę w Unii zaczyna się zmieniać? I pytanie trzecie i ostatnie, czy już jest dobry moment, żeby panikować, biorąc pod uwagę fakt, że między innymi, do tego też pcha raport Draghiego, dług światowy osiągnie już niedługo sto procent, światowy dług publiczny osiągnie niedługo sto procent P K B światowego, czy może jest to trochę przesadne stwierdzenie?
Kapitalne rozmowy.
Pytanie pierwsze. Czy Unia Europejska ma strategię gospodarczą?
To jest dobre pytanie. Pytanie jest takie, czy, czy Unia Europejska może sobie pozwolić, żeby nie wydawać takich dużych pieniędzy na inwestycje, bo te inwestycje mają dogonić świat, zwłaszcza Chiny, Stany Zjednoczone. No, w tym wyścigu, że tak powiem, geopolitycznym, który, w którym mamy do czynienia. No, osiemset, siedemset pięćdziesiąt miliardów, osiemset miliardów euro rocznie to jest skala czterokrotnie większa niż obecny budżet Unii Europejskiej. No i teraz pytanie takie, czy to chodzi przede wszystkim o zmianę pewnego paradygmatu, którym mieliśmy do czynienia w przeszłości. Nazywam to paradygmatem Hayeka, który zakładał, że Unia Europejska to jest przede wszystkim budowa jednolitego rynku, gdzie konkurencyjność wymusza efektywność i dzięki temu Europa jako cała staje się bardziej konkurencyjna, czyli konkurencja wymusza konkurencyjność, kon-, efektywność, która powoduje na przykład to, że wzrasta produktywność funkcjonowania gospodarki, inwestujemy w maszyny, urządzenia, innowacje, zwiększa się konkurencyjność zewnętrzna. To niestety nie wystąpiło do, do, w, w Unii Europejskiej, bo mieliśmy do czynienia, nie wiem, ze strategią lizbońską dwa tysiące dziesięć, Od tego momentu mieliśmy dogonić Stany Zjednoczone, a nawet je przegonić. Okazało się, że od tego momentu jest spadek, jeśli chodzi o produktywność, znaczy odstajemy, luka produktywności do Stanów Zjednoczonych się pogłębia. Stany Zjednoczone dzisiaj to jest, to jest o kilka punktów procentowych większa gospodarka niż gospodarka unijna w związku z tym i tracimy pozycję w świecie. Drugim elementem tego, tego paradygmatu Hayeka było to, żeby budżet właśnie Unii Europejskiej wynosił jeden procent P K B około. Dopiero ostatnio pojawiła się koncepcja, żeby ten budżet zwiększyć poprzez Fundusz Odbudowy, czyli wspólne uwspólnotowienie długu, można powiedzieć, z nowych zasobów własnych, czyli tak nowych podatków europejskich, które będą spłacały to zadłużenie w przyszłości. I z tego właśnie powstał Krajowy Plan Odbudowy w Polsce i wiele innych programów podobnych, które miały wzmocnić odporność i odbudować gospodarkę europejską po pandemii. I chociaż Draghi, chociaż na przykład w raporcie Draghiego, w, w tym takim dużym raporcie, który powstał przed, przed rozpoczęciem pracy Komisji Europejskiej nad nową strategią, nie ma mowy o tym finansowaniu, skąd wziąć pieniądze, to wszyscy domniemują, że to ma być jakiś nowy właśnie taki plan odbudowy, finansowany z podatków europejskich, a nie z podatków państw członkowskich, via składka członkowska do, do, do Komisji Europejskiej. I trzeci element tego całej układanki paradygmatu Hayeka to jest to, żeby zachować stabilność fiskalną, e, czyli trzy procent deficytu w P K B i sześćdziesiąt procent długu publicznego do P K B, czyli ograniczenie fiskalne, które powoduje, że gospodarka będzie się rozwijała w sposób zrównoważony fiskalnie. Żaden z tych, każdy z tych elementów jest, można powiedzieć, naruszany dzisiaj i w jakimś sensie szukamy nowego otwarcia, tak żeby sprostać w globalnej gospodarce z, no właśnie z tą rosnącą luką produktywności, z tym, że odstajemy w tyle za Chinami, Stanami Zjednoczonymi i musimy być bardziej asertywni również w, w rozstrzygnięciach geopolitycznych.
Pytanie drugie. Jak Unia Europejska chce sfinansować plan Draghiego?
I teraz na co składa się te osiemset miliardów, trzeba powiedzieć wprost, tak? I, i Draghi w swoim raporcie nie mówi, tak, jak będzie, jak będzie, skąd będzie pochodziło to finansowanie, chociaż mówi, że tak naprawdę no, do dwudziestu procent to będzie pochodziło ze środków, można powiedzieć, jakichś budżetowych, tak? Pytanie, czy na poziomie centralnym, centralizowanym w Unii Europejskiej, czy, czy poprzez składkę członkowską, czy refinansowane zasobów własnych Unii, czy z europejskich podatków. Wszyscy domniemują, że będą to tak zwane te podatki europejskie, chociaż to naprawdę są nazywane zasoba-, zasobami własnymi, czyli to są tak naprawdę podatki, które są, funkcjonują w Unii Europejskiej, na przykład podatek opłata od plastiku, czy część podatku V A T, czy część cła. Są różne inne pomysły na te podatki, na przykład związane z, nawet z C I T-em, czy z, z certyfikatami klimatycznymi zwanymi E T S. Więc można powiedzieć, że pytanie takie, czy to można w ten sposób sfinansować i czy spłata zadłużenia, które powstało w wyniku powstania Funduszu Odbudowy i Zwiększania Odporności, czyli na przykład tego, której częścią jest Polski Krajowy Plan Odbudowy, czy, te, czy, te, czy ten dług, który powstał, będzie refinansowany czy rolowany nową emisją zadłużenia i wtedy pojawi się jakaś przestrzeń fiskalna na właśnie zwiększanie konkurencyjności według tej koncepcji Mario Draghiego, czy też spróbujemy znowu skonstruować nowy, nowy instrument. Szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen mówi o powstaniu Funduszu Konkurencyjności. Już zapowiadała to wcześniej, podczas swojego wystąpienia, kiedy została powołana na szefową Komisji Europejskiej. No i to jest chyba ta odpowiedź. Tak? Wydaje się, że Fundusz Konkurencyjności skonsoliduje inne fundusze europejskie, na przykład taki fundusz jak Łącząc Europę, czyli fundusz, który wspiera transform-, transformację energetyczną i rozwój sieci transportowych w Unii Europejskiej i również sieci cyfrowych. No i to będzie włączone do takiego większego funduszu konkurencyjności. Dodatkowo istnieją inne fundusze, na przykład fundusze związane z wydatkami obronnymi, tak? Są specjalne programy, tak, na przykład tak zwana E D I R P A, gdzie tworzą się konsorcja wokół wspólnych projektów inwestycyjnych w Unii. Pytanie, jak to wszystko będzie funkcjonowało w nowej Komisji Europejskiej. Na razie plan Draghiego powstał. Wszyscy się zastanawiamy dzisiaj, i każdy w państwie członkowskie osobno, i Polska również ma swój wkład suwerenny w tą debatę na poziomie unijnym, w jaki sposób te instrumenty wykreować w przyszłości. Pamiętajmy, że poza instrumentami grantowymi również są instrumenty pożyczkowe, przede wszystkim z Europejskiego Banku Inwestycyjnego w Luksemburgu.
Pytanie trzecie. Ile będzie Polskę kosztował nowy budżet Unii Europejskiej?
Rzeczywiście plan Draghiego również stwarza jakąś wielką przestrzeń, czy, czy inicjuje rozmowę w Polsce, co się stanie z nowym europejskim budżetem. Pamiętajmy, że polskim komisarzem, który, który będzie zajmował się budżetem, jest Piotr Serafin, bardzo doświadczony. No i pewnie Za, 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 za rok, za dwa dowiemy się więcej, jak ten budżet będzie skonstruowany, ale najpierw musi się pojawić strategia unijna, coś w rodzaju kiedyś, jak przy, przy, przyszła do, jak przy, przy, została szefową Komisji Europejskiej Ursula, Ursula von der Leyen, Europejski Zielony Ład. Teraz się nie mówi o Europejskim Zielonym Ładzie, nawet Draghi nie wspomina Europejskiego Zielonego Ładu, nie wspomina również Fit for pięćdziesiąt pięć, natomiast wspomina, mówi o dekarbonizacji, tak. Ursula von der Leyen mówi o czystej industrializacji, tak, jako, jako pomyśle na, na Europę, mówi o konkurencyjności. Więc jakaś koncepcja się ma pojawić i pytanie, skąd na to wziąć pieniądze. Polska w obliczu tego, że e, mamy również akcesję Unii, zważywszy na to, że mamy akcesję e, Ukrainy, Mołdowy, innych państw również do Unii Europejskiej, e, no, może przestać być beneficjentem netto, e, e, może stać się płatnikiem netto. Tutaj oczywiście pamiętajmy o tym, że korzyści Polski z członkostwa Unii Europejskiej przez dwadzieścia lat to przede wszystkim są korzyści ze wspólnego rynku. Nasz P K B dzięki wspólnemu rynkowi, dzięki funkcjonowaniu w wspólnym rynku jest o dwadzieścia procent wyższy niż byłby, gdybyśmy w tym wspólnym rynku nie uczestniczyli. A dopiero później, jak gdyby na drugim miejscu, są środki unijne. Natomiast w Polsce się myśli tak standardowo, to dzięki funduszom unijnym się Polska świetnie rozwija. No nie tylko dzięki funduszom unijnym, ale przede wszystkim dzięki uczestnictwu we wspólnym rynku i dlatego pogłębianie integracji i tego rozrobienia wspólnego rynku, o którym właśnie pisze Mario Draghi, jest kluczowe również dla Polski, dla korzyści ze wspólnoty. I te korzyści ze wspólnoty związane z funduszami trochę schodzą na dalszy plan, im Polska jest bardziej konkurencyjna również vis-a-vis swoich partner, wśród partnerów europejskich. Co jest istotne, to można powiedzieć, że budżet składa się z takich głównych trzech elementów. Funduszy spójności, z których korzysta Polska jako kraj, który ma niższy dochód na głowę mieszkańca, bo tak chodzą fundusze europejskie, czyli dajemy tym, którzy są troszkę biedniejsi, od, i finansują to ci, te kraje, które są bogatsze. Drugi to jest wielka wspólna polityka rolna, to jest druga część, drugi segment. I trzecia to są wszystkie inne elementy, tak zwane inwestycyjne, w tym właśnie fundusze, które budują infrastrukturę, to są właśnie te fundusze finansowane z zasobów własnych Unii Europejskiej. I Polska powinna walczyć o to, żeby ta trzecia część była jak największa. Tak, oczywiście poza wspólną polityką rolną, żebyśmy zwiększali wagę elementów inwestycyjnych, bo tylko dzięki temu się nasza gospodarka będzie rozwijała prężnie w Unii, ale też nadganiała jako Unia Europejska cały świat.
Pytanie czwarte. Czy Unia może być suwerenna gospodarczo?
Moja teza jest taka, że żeby Unia Europejska była bardziej suwerenna gospodarczo, czyli może być bezpieczna również od, uniezależniona od dostaw surowców, ziem rzadkich czy paliw kopalnych, to musi się bardziej po pierwsze integrować, czyli musi jak gdyby trochę być mniej suwerenna wewnętrznie, tak? Czyli państwa członkowskie muszą się bardziej skonsolidować, żeby zwiększać również efektywność na przykład funkcjonowania wspólnego rynku. To po pierwsze. Po drugie, jak popatrzymy na tą suwerenność gospodarczą na poziomie Unii Europejskiej, to wobec świata zewnętrznego, to powiedzmy sobie tak, Chiny, weźmy na przykład Chiny, tak? Dlaczego Chiny tak, tak, takim są tygrysem azjatyckim? Czy dlatego, że są, że mają taką twardą rękę autokratów Komunistycznej Partii Chin? Czy, ma, czy raczej dlatego, że mają takie przebłyski kapitalizmu? Czy może są bardziej jakby asertywni w zakresie tak zwanej polityki ekonomicznej międzynarodowej? I to wydaje się to trzecie, tak? Spójrzmy na model chiński. Wystarczy na to spojrzeć i tego, czego nie ma Europa i z czym my możemy się mierzyć, bo wykorzystuje wszystkie nasze słabości tak naprawdę. Czyli my nasze słabości wykorzystujemy w jaki sposób? W taki sposób, że po pierwsze tak, ma tańszą siłę roboczą, ma tańszą siłę roboczą, również dlatego, że ma mniejszą konsumpcję wewnętrzną, tak? Po trzecie dlatego, że występuje represja fiskalna, finansowa w, w Chinach. W związku z tym są duże stopy oszczędności i duże możliwości inwestycyjne. Represja, czyli krótko mówiąc taki skonstruowany system finansowy w Chinach. Wreszcie potrafi, potrafią Chińczycy korzystać z tak zwanej konkurencyjnej dewaluacji juana wobec, wobec zwłaszcza dolara, tak, amerykańskiego, ale również euro. Wreszcie potrafią kontrolować łańcuchy dostaw, właśnie łańcuchy dostaw ziem rzadkich, takich jak lit, jon. To są, to są, to są, to są ziemie rzadkie, które, które są potrzebne do budowy chociażby baterii litowo-jonowych, również w częściach do samochodów elektrycznych. Dzisiaj Chiny produkują dwukrotnie więcej samochodów elektrycznych niż, niż Stany Zjednoczone i, i Europa razem wzięte, tak? I ta przewaga chińska polega na, też na kontroli, tak, tych sektorów strategicznych, również z wielką ilością subsydiów. E, badana badania i rozwój w procencie do P K B wydają dziesięciokrotnie więcej nominalnie niż, niż no powiedzmy Niemcy, którzy mają swoją politykę przemysłową, i Francuzi, którzy mają swoją politykę przemysłową. Więc mówimy o tym, że Chiny są asertywne, Europa jest naiwna. Musimy z tym skończyć naturalnie. To też pojawia się w, w raporcie Mario Draghiego. Odzyskali, uzyskaliśmy suwerenność, suwerenność w zakresie, można powiedzieć, częściowej, suwerenność w zakresie surowców naturalnych, czy krótko mówiąc paliw kopalnych. Uniezależniliśmy się od Putina, tak? Skończyły się tani gaz dla, dla Niemiec. Z drugiej strony Z drugiej strony w dalszym ciągu jesteśmy zależni od importu tych surowców kopalnych, na przykład już ze Stanów Zjednoczonych i z innych zakątków świata. Unia eksportuje ponad pięćdziesiąt procent paliw kopalnych, surowców energetycznych i dlatego ma dwu-, trzykrotnie wyższe ceny, ceny energii elektrycznej i pięciokrotnie wyższe ceny na przykład gazu niż w Stanach Zjednoczonych. Czyli my też nie jesteśmy konkurencyjni, bo nie mamy tych dostępu do tych surowców paliw kopalnych, ale też w przyszłości, gdybyśmy budowali właśnie te samochody elektryczne, no to też nie mamy dostępu do wszystkich surowców, minerałów ziem rzadkich, które też potrzebne są do, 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 do mikroprocesorów, tak, i tak dalej, i tak dalej. Więc my musimy zapanować troszeczkę nie tylko wewnątrz, tak, nad rynkiem wewnętrznym, ale zapanować troszeczkę nad tą suwerennością z punktu widzenia łańcuchów dostaw, e, chociażby surowców ziem rzadkich, co nie będzie łatwe, tak? Do tego potrzebna jest asertywniejsza, mniej naiwna polityka zewnętrzna, polityka ekonomiczna, zagraniczna, którą Unia ma skonsolidować poprzez działania Komisji Europejskiej, tak żeby żadne państwo członkowskie typu Niemcy czy Francja nie miały własnej innej polityki, tylko mieliśmy, powinniśmy mieć spójną, ujednoliconą, asertywną politykę zagraniczną wobec właśnie takich gigantów jak, jak Chiny, które wykorzystują nasze słabość, nasze regulacje i zmieniają te, te, te pole gry i staje się to nierówne pole gry, na którym my funkcjonujemy i nie mamy możliwości również wzrostu naszej konkurencyjności, produktywności w naszej gospodarce. Więc miejmy nadzieję, że takie, takie lekcje, takie, takie wnioski wyciągniemy z raportu Draghiego i to stoi przed, przed nami, w, przed nową Komisją Europejską, w jaki sposób, jakie instrumenty stosować w tej polityce. Dam taki, na końcu taki przykład. Jak Stany Zjednoczone za Joe Bidena, prezydenta Joe Bidena wprowadziły no, cła zaporowe na chińskie samochody w wysokości stu procent, od razu pojawił się wątek, no dobra, no to te samochody zaleją w takim razie rynek europejski. No i natychmiast oczywiście, mimo pewnego oporu Niemiec, Unia Europejska wprowadziła początek tych również ceł, no żeby jednak powstrzymać tą ekspansję chińską. Pamiętajmy, te samochody są mocno subsydiowane przez Chińczyków i, i również, również te firmy, które nie poddały się takiej kontroli, tak, skali tych subsydiów, będą płaciły wyższe cła. Więc Unia Europejska ma swoje instrumenty, żeby budować swoją politykę, strategię i politykę przemysłową.
Ale ważnym, ważnym elementem jest to, żeby to była wspólna unijna polityka przemysłowa, do której dzisiaj, do której dotychczas takiej nie było, a nie z, z fragmentaryczna. Każda, każde państwo ma swoją politykę przemysłową i nie możemy się dogadać. Także dogadajmy się, myślmy o wspólnej strategii unijnej i bądźmy optymistyczni.
I pytanie piąte, ostatnie. Czy świat zadłużył się za bardzo?
Nie ma, w, nie ma takiego, takiego punktu długu publicznego, powyżej którego można powiedzieć, że państwo zbankrutuje. Kiedyś pojawił się taki, taka książka Reinhart i Rogoff, dwóch doskonałych ekonomistów z Harvardu, którzy wyliczyli, że to jest powyżej dziewięćdziesiąt procent P K B. No ale dzisiaj Japonia ma dwieście trzydzieści procent P K B długu i jakoś nie zbankrutowała. O co chodzi? Chodzi o to, że to zależy od dwóch czynników, tak? Jak się może państwo zadłużać? Po pierwsze od możliwości tego, żeby mieć wystarczająco duży rynek wewnętrzny, że można zawsze kupić ten, ten dług, przyjechać i kupić coś na tym rynku. Po drugie, kto jest właścicielem tego długu? Jeśli to są inwestorzy, może być w cudzysłowie, kontrolowani troszeczkę przez, przez państwo, przez władze fiskalne, jest jakaś tam element represji fiskalnej, na przykład krajowe fundusze, inwestorzy instytucjonalni krajowi, tak jak w Japonii, no to ten dług oni trzymają i go nie sprzedają, prawda? I nie, nie dochodzi do jakichś spekulacji, jakichś ataków spekulacyjnych tych, którzy chcą na przykład uderzyć w juana, juana japońskiego. Nie w juana, tylko w jena japońskiego. Więc i trzeci element to jest to, do jakiego stopnia dochodzi do współpracy, a właściwie monet między bankiem centralnym a władzami fiskalnymi, tak. No, mieliśmy do czynienia z tak zwanym luzowaniem ilościowym, czyli de facto skupywaniem papierów wartościowych, dłużnych przede wszystkim i głównie skarbowych, przez banki centralne, czyli taki wzrost sumy bilansowej banku centralnego, czyli oznacza on de facto, że można skupić każdy pieniądz, tak? Dlaczego? Dlatego, bo państwo, mówiąc tutaj o banku centralnym i rządzie, jest w tym wypadku użytkownikiem, nie tylko użytkownikiem, ale przede wszystkim emitentem długu, więc może wyprodukować każdy papier. Po wojnie tak nie było. Był Bretton Woods, był inny system, wcześniej był gold standard, czyli, czyli czy, czy, czy można powiedzieć złoty standard. To były inne, to znaczy tu nie było, są, tutaj nie ma zabezpieczeń tego typu, to jest jedynym zabezpieczeniem jest zdolność banku centralnego do emisji pieniądza i de facto do kupywania tego długu publicznego, więc tak naprawdę ten dług publiczny może rosnąć, rosnąć. Pytanie takie, czy w nieskończoność? No na pewno nie, Musimy się patrz-, patrzeć tak naprawdę wyraźnie, kto jest bardziej zadłużony, jakie są te inne elementy, czyli kto jest właścicielem tego długu. Dzisiaj w jakiej walucie jest emitowany, jeżeli jest emitowany w jakiej walucie. Dotychczas może w dziesięciu procentach był emitowany w walutach obcych. Ostatnio pan minister Domański trochę więcej robi emisji w dolarze. Nowa, nowe założenia zarządzania długiem publicznym w Polsce przewidują, że emisje będą w większym stopniu właśnie w walutach obcych. Od tego, jaka jest struktura tego długu, w jakich walutach, kto jest właścicielem, czy bank centralny jest skłonny skupować ten dług publiczny, zależy tak naprawdę też zdolność do, do dalszego zadłużenia i jako takie ono nie występuje jako jeden parametr, na przykład sześćdziesiąt procent P K B, dziewięćdziesiąt procent P K B, natomiast trzeba to widzieć w kontekście tych wszystkich instrumentów, które państwo może zastosować, łącznie z, no trochę może być uzależnianiem Banku Centralnego do skupowania długów. Właśnie Mario Draghi, o którym wspominaliśmy, Mario Draghi był pierwszy, który powiedział w obliczu kryzysu w Unii, w, w strefie euro, whatever it takes, czyli zrobię wszystko, co trzeba, żeby ratować euro i doszło właśnie do skupowania długu papierów, papierów skarbowych, skarbowych papierów wartościowych państw zadłużonych w strefie euro.
Pawle, bardzo dziękuję za rozmowę, dziękuję za odpowiedzi. Mam nadzieję, że Was trochę uspokoiliśmy, że Titanic jeszcze nie tonie, a przed nami głębia oceanu. Oczywiście w kieszeniach inwestorów światowych. Dziękuję Pawle. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Kapitalne rozmowy.